Siemaneczko, w końcu mam prąd, no to taki plus. No i w sumie plus, że napompowałem sobie koło w K T M i nie przebiłem. Biorę się za Hondę. Powiem tak, myślałem, że już ona będzie wszystko skończona i sobie wezmę teraz K T M, a bo jest jeszcze jeden K T M do zrobienia. Ale no wyszło, kurde, że się przedłużyło. W Hondzie wyszło, że jest malutkie pęknięcie w chłodnicy i to takie, że one raz się pojawiał wyciek, raz nie, bo kurde, yy, jakoś się, no nie wiem, rozszczelniało i ten, tutaj jest takie malutkie w tym miejscu pęknięcie, ale nie byłem pewny i tu, nie wiem, było te dwa żeberka przegięte i to na samym przodzie. Wziąłem, skleiłem i to będzie trzymało. Tutaj, kurde, widziałem też, że było na samym rancie coś klejone, było takie mokre, to też tu zarąbałem, ale patrzyłem, to tu się pociło. Jak złapię klej, to będzie to trzymało. Ogólnie jest druga chłodnica zamówiona. W końcu udało mi się imadło odzyskać. To kurde, zaraz je wykorzystamy. Szczerze, jak podgrzewałem, też czym się nie zdarzyło, żeby klamka pękła przy prostowaniu. No podgrzejemy i tu, żeby nie strzeliła w tym miejscu zaraz. Jeszcze odrobinę tam w sumie już jest ładnie nawet wyprostowana. Zeszło mi się, bo powiem wam, że staruszkowi pomagałem prąd podłączyć. Myślałem, że nam się to zejdzie szybciej, ale jak staruszek z piętnastoletnim doświadczeniem elektryka mnie się pyta, czy w tych kablach płynie prąd, to mówię, kurde stary, nas nie pozabijaj chociaż. <laughs> Ja tu latarkę trzymam, no luksio porobione, mam ciepło, wszystko mam. Mogę sobie zaraz chyba spa- ten plastik spawnę. O, teraz jest równiutko. Dobra, wtopimy trochę dalej. Kurde, teraz się miękki plastik zrobił. Ja później odetnę nadmiar. Trochę mogłem jej tu przytopić, to by nie było tego śladu w ogóle, ale dobra. Takie przerąbane miejsce, bo ciężko tu będzie wtopić, ale damy radę.
Tylko teraz nie będę już tak wysoko wtapiał, żeby nie wystawało nic. O, luks. Jest ten silnik jeszcze ciepły? Bo wcześniej jest jeszcze taki ciepły, to już go nie będę odpalał, bo jest późna godzina. Normalnie to bym sobie o dwudziestej streama odpalił, ale będę siedział pewnie ze dwie godziny, żeby to Hondę dzisiaj skończyć. I może K T M-a jeszcze wezmę, zobaczę jak tam mi robota będzie szła. Z takich ciekawostek, co tam warto powiedzieć, to że w Hondzie są oczywiście dwa oleje. I żebyście zmienili dobry, ten, który chcecie. Z ciekawostek jeszcze, jeśli chodzi o olej w Hondzie, to piszę, że olej w silniku, żeby go zmieniać co piętnaście motogodzin, a nie ma co ile zmieniać olej w skrzyni. Teraz ktoś się zapyta, a ile tego oleju wchodzi do takiego silnika? No i tu jest właśnie taki myk, że... Zaraz wam powiem. <laughs> Nigdzie nie znajdziecie ile wchodzi, bo może trochę różnie wchodzić. A jak to różnie? A tak to. <laughs> Tu jest filtr oleju, który ma oznaczenie H F sto szesnaście i ten filtr jest w Hondach chyba od dwa drugiego do osiemnastego roku, czy do siedemnastego, nie? Przez tyle lat jeden filtr tylko do Hondy jest. To chociaż taki plus. Mam taki filterek tutaj, bo kupiłem od ziomka, tylko on już go otworzył, ale nówka sztuka nieużywany, więc... Więc go włożymy. A teraz tak, będzie nam potrzebny klucz do odkręcenia śruby. Powiem tak, w Hondzie trochę to spierdzielili, zamiast zrobić jakiś normalny ten, to zrobili taki płaski, gdzie jak ktoś dobrze dokręci to śrubę, to później inna osoba jej nie odkręci. Dobra, poszło. Czyli wychodzi, że żeby jeździć Hondą trzeba mieć pieniądze, bo tak to ani <laughs> serwisu, ani nic. Bez kitu. Dobra, mam już poluzowane, to sobie odkręcę. Tu sobie sprawdzacie poziom oleju. Jeśli chodzi o sprawdzenie tego poziomu, to piszę tak, żeby odpalić silnik na trzy minuty, odczekać trzy minuty i wtedy sprawdzić, ale to dopiero po nalaniu nowego oleju. Teraz tak, jakimi śrubami i z czego tu się spuszcza olej? To jest w sumie ciekawsze. Kurde, dobra, stawiam tutaj, bo tu ostatnio zlewałem i zalałem kostkę, więc postawię w tym samym miejscu, jakby coś poszło nie tak. Więc tak, tu żeby zlać olej, to tak, tu macie śrubę taką przy dźwigni zmiany biegów. To jest y, śruba, którą zlejecie olej ze skrzyni a, y, i ze sprzęgła. A żeby zlać olej z silnika, czyli tutaj co macie korbę, tłok i rozrząd i alternator, to ta śruba jest tu od dołu. Kurde no, muszę coś podłożyć pod nogę i wam pokażę. Patrzę, czy tu nie ma jakiegoś kartonu. Kurde, były, to powypierdzielałem. Teraz by się przydało.
Dajcie jakieś szmaty, kurde. Wszystko pozalewane. Czego ja nie robię? Pokażę wam śrubę, która się spuszcza. Ten olej. O, to jest ta śruba, ona tutaj jest. Praktycznie tu od dołu jest tylko jedna taka charakterystyczna śruba, więc złej nie odkręcicie. Yy, zmienię olej i w silniku, znaczy i w silniku, w silniku. Yy, <laughs> i tutaj co jest tłok rozrząd i tam co jest skrzynia, żeby wam pokazać, jak sprawdzić później i jak to wygląda, nie? Wyjmiemy sobie zaraz filterek. Więc najpierw w sumie zleję z silnika, czyli no z silnika. Silnika to w sumie tak ogólnie, ojej. Tam jest jakaś mała nasadeczka. Najprawdopodobniej dwunastka albo trzynastka. Zobaczymy zaraz. Coś niedużego w każdym razie. Dwunastka. Pamiętam, że to śrubę od dołu jest zalecane dokręcić szesnaście niutonometrów, bo serwisówkę sobie przejrzałem. Jakoś mnie tak tknęło, bo to, co ludzie tam wypisywali o tych Hondach, to mówię, kurde, no nie no, aż mówię, wezmę serwisówkę, bo <laughs> to trochę przerasta moje, że tak powiem, zdolności. Olej czarny, śruba ładna, gwint nierozwalony. Kładziemy ją tutaj. W sumie można od razu filtr wziąć. A w ogóle jaki jest zalecany olej do Hondy? Powiem wam, że trochę byłem w szoku, bo ogólnie Honda zaleca olej do tego silnika i do tu, i tu, i tu dziesięć W trzydzieści, ale jak poczytałem bardziej, to pisze, że dziesięć W trzydzieści zaleca w temperaturach minus dziesięć, dziesięć na plusie, nie? A jeśli na przykład jest lato, to jest dziesięć W czterdzieści, nie? Czyli tu jest zalane dziesięć W czterdzieści, więc jest spoko, nie? Bo na początku przeczytałem dziesięć W trzydzieści, mówię, kurwa ten. Ale nic się nie stanie, jak się zleje dziesięć W czterdzieści. Pisało, że nie jest rekomendowany olej zero W trzydzieści. Czy zero W dwadzieścia? Kurwa. O, jednak się przydał ten piasek. Jest tam ta sprężynka w tych, to zawsze wymyślę. Jeszcze mi się ten przykleił. H F sto szesnaście. Wyjmiemy sprężynkę, żeby tam nie zaginęła.
No dobra, powiedziałem, jaki jest zalecany olej, o jakich parametrach, nie? A czy zalejecie Ipona, Motula, tu akurat jest Motul lany, Motorexa, czy kurde. Honda to chyba jeden z nielicznych producentów, co nie zalecił takiego konkretnego oleju do lania. Tam coś pisało cało chyba S, coś tam ten, ale to takiego oleju nawet nie znam. Więc chyba tam nie ma jakiegoś dedykowanego. Bo tak jak K T M to od razu pisze, że Ipon i Motorex. <laughs> Widocznie mają współpracę podpisaną. Kurde, nie mam ten. Czyściwa już. Czymś by tam przetrzeć pasowało. Dobra, jakiejś czystej szmatki tu poszukam. Coś tu się chyba znajdzie czystszego. Powiem wam szczerze, że pierwszy raz jak w Hondzie wymieniałem olej, to też dla mnie takie oczywiste nie było, które to te śrubki odkręcać. Dobra, ta to nie jest jakaś brudna kurwa. Trochę ten piasku nie ma. A smar nie zaszkodzi. To akurat w Hondzie to powiem wam szczerze, żeby komuś nie przyszło tak włożyć ten filtr. Kurde, bo się zatrze silnik. Trochę jest to spierdzielone według mnie. No ale co zrobić? Są kurde kanały olejowe. Dobra, bo długa śruba, tu bym nie chciał, żeby pękła w środku. <clears throat> Więc tak, to śrubę, która jest od dołu, się dokręca szesnaście niutonometrów. Jakby komuś to było potrzebne. Miarka wkręca się, czyli tak jak mówię, tak jak mówiłem na początku, trzeba odpalić na trzy minuty, tak serwisówka mówi, później zgasić, odczekać trzy minuty i wtedy można mierzyć tym, czy jest luks. No ja już dzisiaj nie będę odpalał, nie, bo jest późna godzina, więc zaleję więcej, a jutro się sprawdzi, jak będzie dzień. Tak samo, czy chłodnica trzyma płyn chłodniczy, zaleję, no tym bardziej jeszcze płynu chłodniczego nie ma zalanego. Dobra, może sprawdzimy, bo kurde, żebym za dużo nie nalał. Czy coś tu pokażę? Kurde, nawet niewygodnie ten korek wkręcać, szczerze mówiąc. Gdzie te pięć złotych, co się tu przewracało? Może wezmę sobie płaskiego, jak lekko, to nie trzeba takiej siły. Jutro to będzie niezły odcinek. Pokażę wam, jak tysiąc trzysta złotych zaoszczędziłem, ale to wszystko w swoim czasie. Dobra, ona jest trochę pochylona, ale to nic nie szkodzi. No sprawdźmy, łapie już coś na dnie? O, łapie już prawie połowę. To jeszcze zalejemy. Tak, tu trzeba zalać więcej, bo jeszcze do filtra zaciągnie sporo, więc jeszcze ze dwie takie pełne miarki i zaleję.
Na końcu pokażę wam, ile poszło oleju, był dwa razy olej w tej Hondzie wymieniany. To podzielę sobie to, co pokażę, ile... Bo ile to ma ta bańka? Cała? E, cztery, nie, cztery te... Gdzie tu piszę? cztery litry. No zobaczymy, ile zostanie, to będę wiedział, ile na jedno wymianę idzie mniej więcej. Właśnie tu trzeba uważać, bo ktoś może się pomylić i odkręci to śrubę, zleje olej ze skrzyni, a nie z silnika i tu dalej będzie olej i no i można się pomylić. Dobra, skręcimy jeszcze raz, tak sprawdzimy. Można w sumie ją tam wziąć. No trochę. O kurwa, jaka kobrecha. Trochę tam pompa przepracowała. Ja to wam powiem, już to kiedyś mówiłem, bo mnie trochę ludzie może hejtują, że ja nigdy filtra nie nasączam, a ten... O kurwa, aż tu chyba wydmuchało. A powiem wam, że kurde jest tak, że nawet jak nasączycie ten filtr i dopóki pompa nie zacznie pompować oleju, to i tak ten olej z tego filtra nigdzie nie pójdzie. Więc no kurde, nie wiem, ja to nigdy w życiu jak na, wymieniałem te filtry, to nigdy nie nasączałem tego oleju. No luksio, jest pełniutka miarka. Będzie git. Kurde, aż tu mi psiuknęło, jak kopałem. Dobra. Sprawdzimy jutro jeszcze. Chyba tym sobie dokręcę, ale żem to uświnił, ja pierdzielę. Od majstra dostałem cleanera, to zaraz go użyjemy. O kurwa, faktycznie, ale tu psiuknęło tym olejem, nie zobaczyłem dopiero. Ja pierdzielę, musiało z tego, z alternatora psiuknąć. Sobie całą ortezę upierdzieliłem. Kurwa, ja to powiem szczerze, ja to nie umiem zachować czystości, no bez jaj, ale psiuknęło. Dobra, tu zmyjemy, by to było czyste. Jaki urąbany motor. Dobra, to ten olej mamy zmieniony. Teraz olej w skrzyni. Ciekawe jaka to śrubka, może też dwunastka. To chyba one w Hondach to chyba z reguły te dwunastki są. Tamta co dwadzieścia dwa to powiem szczerze, chyba dynamometrykiem dokręcałem, może być ciężko ją ruszyć. No ale zobaczymy, może pójdzie. A zaraz sprawdzę, czy to nie... Nie no, jedenastka to by nie była. Nie no dobra, dwunastka też. Teraz od... Kurde, ale cieszę się, że już mam prąd. Kurde, człowiek normalnie funkcjonuje. Nawet można sobie po nocy trochę roboto szarpnąć. Kurde, dźwignia przeszkadza, żeby wyciągnąć. O, dobra, leci.
Kurde, powiem wam, ten olej ze skrzyni taki jak na piętnaście godzin to kurde słabo wygląda, szczerze mówiąc. Naprawdę. Jeszcze cieplutki. No wam powiem, kurde, <laughs> zalewało się taki czerwony. No powiem wam, że nieźle jest przepracowany. Ciekawe, czy opiłki w nim widać. Kurde, że miał kartkę papieru jakoś. Może tu z czegoś coś się weźmie. O kurwa, może muszę naklejkę ze Speedway Factory poświęcić. O, jest tak pusta. Powiem wam, że widać opiłki w oleju ze skrzyni. No ale to będzie, tak myślałem, nie? Dlatego on pewnie też tak wygląda, bo kurde, są takie kawałeczki, o tu widać. No jednak ten kosz, wiecie, to rozbija coraz bardziej, nie? Więc to w sumie normalne, że będzie. Nie jest jakoś strasznie, ale widać takie opiłki, takie kawałki gdzieniegdzie. Tak myślałem, że tak będzie. W sumie dobrze ten olej zmieniłem. No niestety, kurde. Kosz sprzęgłowy już mocno zmęczony. Kurde, no tak pasowałoby mi o coś oprzeć to Hondę. Ale w sumie jak ona tak dwa koła ma w powietrzu, to, to też może tak być, to powinna na płasko stać, ale widzę, że dwa koła ma w powietrzu, to nie będzie to jakieś oszukane to. No więc tak, w Hondzie teraz jest tak. Tu macie do wlewu korek. O, udało się rękę odkręcić, to znaczy, że ręko był dokręcany. Tu nie ma żadnego bagnetu. A żeby sprawdzić, ile wlać, to luzujecie sobie o tą śrubkę i jak z niej zacznie lecieć olej, to wtedy znaczy, że dobrą ilość tu wlaliście, jak z tej śrubki zacznie lecieć olej. No tu jest tak zrobione, nie? W Yamahach też jakiś tak chyba w Y Z było, że tu była jedna śrubka w tych starszych chyba i się wykręcało, jak z niej leciało, to wtedy znaczy, że dobra. No, że dobra ilość oleju była, nie? Dobra, czyli zalewamy, aż zacznie to śrubko lecieć. Tylko trzeba oczywiście ją wykręcić, nie? No zobaczcie, zaczął olej płynąć, czyli znaczy, że jest dobry poziom, już więcej nie ma co lać. Można zakręcać. Kurde, wszystko w oleju zalane, ja pierdzielę. Jeszcze mi się tu, kurde, po kubku przewaliło. Tu raz, dwa, to tu by było litr. To tu by było półtora, to je zostało z jakieś litr trzysta. Czyli zużyłem dwa przecinek siedem litra i to jak się podzieli na dwa, to yy, wychodzi, że tak do Hondy trzeba litr trzysta pięćdziesiąt, czyli takie jeden przecinek cztery litra oleju, żeby wymienić i w skrzyni, i w tym. Dobra, nie będę korka zakręcał, żeby mi nie przyszło do głowy, bo różnie się zdarza, żebym nie zapomniał, że płyn chłodniczy nie jest zalany. Więc sobie postawię jutro nawet tak, to będę pamiętał.
I nie przyjdzie mi do głowy, żeby, bo powiem tak szczerze, naprawdę, jak się zakręci korek, człowiek przyjdzie, można zapomnieć, że nie ma płynu wlanego, a chcę, żeby dobrze ten klej złapał. Więc poczekam, nie będę zakręcał, to będę widział, że nie ma płynu. Tak jest najlepiej według mnie zrobić. Się zakręci korek, później się będzie pamiętało, a jutro się już nie będzie pamiętało i zaraz będzie po motorze. Honda gotowa, wszystko zrobione. Złożyłem sobie, żeby tylko jutro płyn chłodniczy zalać i mieć z głowy. Wziąłem się tu za K T M-a Froncala, ale powiem tak, kurde, no takiego motoru to dawno nie <laughs> widziałem na oczy. Froncal to jest zawodnik, z niedokręconą kierownicą jeździ normalnie, mówię, co to tak się rusza, to normalnie na półkach, znaczy to się nie odkręci, nie, bo trzyma kierownica, ale tu śruby się poluzowały i tak kierownica, mówię, co to kurde jest, tak jak główka niedokręcona, cała kierownica chodzi. Kurde, wziąłem tu, powywalałem te zbędne kable, co tu nie wiem, nie wiadomo, nawet tu idzie kabel od, e, czujnik od hamulca, co tam i tak jest urwane, to powie po co to jest, co się dało, to wypierdzieliłem. Ale dobra, patrzcie, co się udało zrobić. E, Froncal tu gadał, że mu nie działa prędkościomierz, nie? No i kurde, e, tutaj były lutowane te kable. E, tak ogólnie to trochę chujowo poprowadziłem, chociaż w K T M jak kupiłem, to też tak jakoś miałem, to lepiej było tam poprowadzić, ale dobra, kurde, już mniejsza z tym. E, no mówię, kurde, nie odpala się ten licznik, nie? To jak się zakręci kołem, to normalnie teraz się zaświecił licznik, nie? No i liczy tam prędkość. Ojej. O dobra, jeszcze tam sześć na godzinę pokazało. No i kurde, patrzę sobie te tu kable, patrzę tu, tu, no i znalazłem, że tu był przecięty kabel, ale też zanim to znalazłem, miernika nie, ja muszę sobie, znaczy mam mierniki, ale baterie mi popadały w nich, żebym miał, to razem sobie ciągłość sprawdził, bo to też kurde, tu nie było widać, że jest przerwany, nie? I to zanim to znalazłem, to też mi się zeszło czasu. Ale to już zrobiłem. No i tak, kurde, patrzę tutaj ten wydech, nie? Wszystkie możliwe mocowania pourywane. Z tego mocowania, co było tutaj wcześniej, to takie coś zostało. Śrubki, kurde, to od Mercedesa, imbusy, co musiałem wydłubywać, bo nie dało się odkręcić. No i tutaj zrobiłem takie mocowanie, tylko gdzie ja je położyłem? Gdzieś tu je, kurde, miałem. Opasek to nacięte tyle, że ja pierdzielę. Zaraz wam pokażę, jakie mocowanie zrobiłem, tylko je muszę znaleźć. O, jest, kurde. Już tu znalazłem takie coś i to podoginałem. I po prostu tu jest miejsce. O, zrobię coś takiego właśnie. O, i tu fajnie się to przyłapie na stałe, więc tu będzie fajnie sztywno siedziało. Teraz tak, tutaj jest mocowanie wydechu, ale w tym K T M-ie tu patrzę, że nie ma tego ucha, więc zaraz tu coś przykombinuję sobie. No pasowałoby jakoś i tutaj usztywnić, nie? Ale nie na opaskę. <laughs> No coś przykombinuję, może jakoś tu dam obejmę pod to osłono yy, i żeby tu coś wystawało i żeby dało radę złapać.
No tutaj to tam tylko śrubki brakuje, nie? To podokręcać. No i w zasadzie tyle, nie? No i to kierownicę dokręcić. Może jutro się przejadę kawałek. Ostatnia jazda K T M-em, bo Froncal chce sprzedać go, ale <laughs> nie wiem, czy on ten błotnik będzie wymieniał, czy nie. <laughs> Ojej, jak coś to K T M z szesnastego roku, ostatni w tej budzie, później już nowa buda była. Poodkręcały się. Kurde, patrzcie, jak zarąbiście ten wydech zrobiłem, nic się nie rusza. Tu zarąbałem obejmę. No tutaj wiadomo, że wkręciłem, no i tutaj jest nic niepotrzebne, bo to sztywno siedzi. Więc w sumie zajebiście, kurwa, żeby tak zawsze robota szła. Kurde, nie ma się jak zaprzeć, muszę z tamtej strony iść. Mi się motor przysuwa. No dobra. To w sumie to i dużo to się nie odkręciło, bardziej się pewnie powyrabiało na tym. A. No ale dobra, kurde, dobra, bo duża grzechotka to... Jeszcze jak śruby, to tutaj to mega na kierownicę śruby dostajesz na takich dużych podwyżkach. To kurde wam powiem, że... O, nawet się te nie przesunęły. Kurde, te to są aż wciśnięte. Nieźle, nawet nie musiałem zaznaczać. Te zostały tak jak były. No to mi było potrzebne stara ze słomka, żeby kurde tutaj wstawić tulejkę. Bo jakbym to tylko owinął izolację, to by się tutaj kosiła. Tak to jest wstawiona ta tule, znaczy tulejka, ta słomka, nie? I sztywno będzie trzymało ten kabel, żeby tu nie pękło. Wcześniej nie było i właśnie pewnie ten kable się wyginały i dlatego to pękło. No, kurde, co człowiek wymyśli, to jego w życiu. Dobra, siemaneczko.